Dzisiaj czternasty, no ja, ja czternasty, czternasty październik, to jest Dzień Nauczyciela. No to wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego, bo z dziećmi jest ciężka praca, ciężka praca.
Witam koleżanki i kolegów w dniu wolnym, w dniu naszego wielkiego święta. Życzę Wam zdrowia, wytrwałości, siły.
Żeby wszystko wróciło do normalności. Moja żona jest nauczycielką i proszę o to bardzo, bo już kończy mi się cierpliwość.
Chcę złożyć e, najszczersze życzenia e, moim nauczycielom właśnie z Kiri, tutaj z Chorzowa.
Zdrowia, tylko zdrowie najważniejsze.
Cierpliwości wobec uczniów.
Wytrzymałości z tymi dziećmi, a z państwem dopiero. Państwo ich ma daleko gdzieś.
Żeby lepiej wynagradzani, bo to bardzo ważna strefa.
Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, wytrwałości, siły i wszystkiego dobrego, żebyśmy się nie dali chorobie, władzom edukacyjnym, całej polityce, żebyśmy po prostu robili swoje i byli z tego zadowoleni.
Wszystkiego dobrego, żeby jak najprędzej od... nie trzeba maseczek było nosić.
Dużo cierpliwości, dużo pasji i zrozumienia w uczniach i takiego, takiej umiejętności przekazania uczniom ognia, zainteresowania światem i przede wszystkim miłości do literatury. Jako polonista tego życzę.
Zdrowia, cierpliwości, no i wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela.